Jeszcze MPX-a w ogóle zmodyfikowanego na 32 recoila zdobyłem po kolesiu z Bravo tam. Musiałem M-kę w ogóle zostawić zmodyfikowaną, bo już nie miałem miejsca, więc to był taki dobry rajdzik, bym powiedział. Dobry, dobry rajdzik. Koleś w ogóle mnie zauważył? Ciekawe jest to, czemu ja w ogóle kolesia nie słyszałem na słuchawkach. Nie wiem, o co chodzi. Nie było w ogóle słychać, że on chodzi. Jakie ammo tu miałeś? M62. A, można zabrać ten M62. O nie. Tego nie chcę. Dobra, weźmiemy jego broń też, w razie czego. Siemanko Linson, witam. Siemanko Awatar, witam. Dzięki za subika, czy cześć. Dobra, trzeba chyba tutaj do krzaczka. Co ja przeładuję przynajmniej jeden magazynek. Siemanko Samiec, witam, cześć, cześć. Opłaca się grać solo? Tak. Zobaczcie, ile strzałów musiał przyjąć koleś po tyłku, nie? Ale on się gdzieś tam czaił, wiecie?
Dokładnie, opłaca się, bo lotem się nie musi dzielić, dokładnie. Zobaczcie, ile koleś po tyłku musiał dostać strzałów, nie? I teraz takie pytanie, czy gra zlicza normalnie pociski od SMG, które mają bardzo szybko strzelność dużą, nie? Bo tak, no, kolej dostał cały magazynek w tyłek, nie? <laughs> I jeszcze żył w ogóle. Więc gdzie jest ten damage, ja się pytam, nie? Ja jestem ciekaw, bo ten koleś się krył przed kimś, ale przed kim, gdzie? Albo się nie okazało, że gdzieś tutaj jakiś koleś sobie siedział, bo słyszałem chyba Ersasa? Ersasa? Coś takiego słyszałem? Nie wiem, może mi się zdaje, że słyszałem Ersasa, ale tak bym Ersasa słyszał. Dobra, zobaczmy tego kolesia. A nie, to SVD było, dobra. Jakie ty ammo używałeś? SMBN, czyli standardowe. Standardową amunicję do tego. Do SVD widzę. No właśnie, Rafał, no w sumie tu masz też taką rację trochę, że ciekawe, czy jak walisz w tyłek komuś po prostu, to zalicza mu tak jakby w armor, nie? No bo zobaczcie, że ja mu strzelałem w tyłek plus nogi, nie? A widzicie, że armor miał zbity do zera, więc jakby liczyło w armor, mi się zdaje.
Chyba wszystko wreszcie. Więc można powiedzieć, że liczę jako armor. Tylko nie wiem, czy tamten armor liczy, że tak powiem, stomach. Jestem ciekaw. Skawa jak muchy, dokładnie. Skawomuchy to były. Siemanko Darwin tam. No ale tak i tak, jeżeli koleś dostaje 40, nawet w pancerz, tam on chyba pancerz miał poziomu trzeciego, no to i on jeszcze przeżył to. To fajnie, fajnie. Dobra. Lecimy. Przeładowany. Czy ja chcę w ogóle te boty tutaj lutować? No tych botów tutaj trochę padło, nie? Więc może coś ciekawego te boty tutaj miały. O, ibuprofenik. Te boty mi się zdaje w ogóle ze stacji chyba przyszły. Dobra, jedzenie sobie zabierzemy, bo mam też strzykawki na leczenie, a one wymagają no dość solidnej porcji jedzenia. Więc może sobie zabierzmy to jedzonko. I może sobie już jedną paczuszkę zjedzmy przynajmniej. Dobra, pójdziemy górą.
Albo mi się wydawało, albo słyszałem jakieś dziwne biegi, kroki, nie wiadomo, co tam było. Siemanko, Rery, witam, dzień dobry. O, tam strzelają, dobra. Ulubiona broń? No nie mam aż tak, wiesz, ulubionej broni w Tarkowie. Ja po prostu gram, że tak powiem, czym mi się zachce, no. Ale przeważnie preferuję albo duży kaliber, typu M80, albo amunicję do Mosinka, ten kaliber, albo SMG sobie preferuję. Tak jak na przykład MP7. I czekam na tego Wektorka. Wektor będzie na pewno bardzo fajną bronią.
Chyba dostał po głowie mocno. <laughs> Chyba dostał po głowie mocno. BS-y, wow, dobrze. Tak, BS-y to zabieramy sobie te BS-y. Wow. Panie. Mam za dużo kilogramów na sobie. Ciekawe, czy to był ten. Czy może jeszcze jeden tam gdzieś jest, co? Jak myślicie? Czy to był ten, czy to nie był ten? Dobra, przeładujmy sobie. To mógł być on, wiecie? To mógł być on, mógł przewidzieć, że ja będę chciał go obchodzić.
Pan Adar, no to ładnie. Jakie tu miałeś ammo, co? 855? Serio? Miał 855 w tym Adarze? No nieźle, panie, nieźle. Nieźle się pan tam bawi. 855 miał w tym Adarze. Przecież 855 to jest jedna z najgorszej amunicji do emek, do Adarów. Więc koleś miał fajnie zmodyfikowanego Adara, ale amunicja nic. Huhu! A ten jaki Terminator? O, a czemu mnie nie... O, teraz mnie chce wrócić. A ten jaki Terminator? Widzieli go? 40 ty dostawał wszędzie, a ten jeszcze żyje. Jeszcze tam chodzi na lewo, na prawo, na lewo. Już na prawo nie poszedł potem, nie? Ale Terminator normalnie chodzący. 13 tysięcy expa. Raz, dwa, trzy, czterech. No i tutaj był piąty gracz. Wow. Ale zobaczcie, że ze 190 70 hitcountów miałem. To dość dużo jak na 190 ammo wystrzelone z SMG i 1700 damage'u, tylko 300 w armor poleciało. Większość po prostu w ciało leciało. 4 graczy plus jeden scav gracz na sam koniec. Ciekawe. Ciekawe.